Dzień dobry, dzień dobry, witamy na 20. spotkaniu z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Witamy przed nami, prosimy o brawa! Wielki przemarsz, wielka szarża na ulicy Piotrkowskiej, największa od lat 70. Szarżę prowadzi orkiestra dęta ze Strzelcowa. Wow! Brawo, jak pięknie bławą rzuca pan koncertmistrz. Proszę Państwa, witamy wielką szarżę. Na początku witamy Straż Miejską z Łodzi na koniach. Wow! Witamy panią prezydent miasta Hannę Zdanowską oraz wojewodę łódzką Jolantę Chełmińską. Doktor Agnieszkę Szatkowską, specjalistę w dziedzinie diabetologii. Witamy wszystkie stajnie, które pojawiły się, wszystkie powozy. Witamy Stowarzyszenie Ułanów, stajnię Oleńka w powozie dzieci, diabeciki, które otrzymały pompy insulinowe od Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, w klubie Jeździecki Zwyżko, stajnia Rancho w Dolinie, stajnia Wiki, Amazonki w strojach z epoki, stajnia Malwina, stajnia Hucuł i Wikingowie, stajnia Arabika witamy, stajnię Smulsko, stajnia Stasiakówka z Rąbienia, stajnia Napoleońska Zagroda, stado Ogierów z Bogusławic. Proszę Państwa, ta szarża zaczęła się w pasażu Schillera, a zakończy się na pięknym łódzkim Placu Wolności.